Jeżeli już tu jesteś, zostaw po sobie jakiś ślad. Dziękuję.
Navigating the desert like an ocean of sand, you have to know where you're going and have a plan to get in and out as quickly and quietly as possible. We do prefer it when quietly is not required. The one thing that allows us to hit the enemy where it hurts most is our jeeps. They're always loaded with enough fuel, supplies, and water to travel six hundred miles at a stretch. Although unarmored, they can be heavily armed with two fifty cal M Gs firing armor-piercing and incendiary rounds. These make us quick and deadly when we need to be, able to take on German half-tracks and armored cars that outclass us in every other way. Still, this doesn't make up for the fact that you're completely exposed to fire sitting in an open jeep. And you'd better have a damn good driver at the wheel should trouble arise. And it always does, mate.
Look alive, Carlyle. I got word on the wireless that some of our old mates from the Long Range Desert Group are lying doggo in an old fortress surrounded by Jerrys. We've got to save them. Those chaps found a shortcut through the desert that leads straight to Rommel's back door. You and I are leading the charge. The rest of the men will catch up with us at the fort. Protect my hide while I refuel the jeep. Keep your eyes peeled. We won't be alone for long.
Sniper!
Watch it!
Cześć, z tej strony TypowyGraczPo trzydziestce, oto kolejny materiał z cyklu Przypomnijmy sobie o Call of Duty Finest Hour wersji na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. W tym odcinku dokończymy kampanię brytyjską. Składa się ona z dwóch krótkich misji. Cały czas jesteśmy na terenie Tunezji, mamy tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci rok. Nasz samochód właśnie jest dotankowywany przez naszego kompana, musimy chronić go. Wsiądźmy za sterami ciężkiego karabinu maszynowego.
I suggest...
Powiem wam, że sterowanie nie należy do najprostszych. Powiem wam, że nie spodziewałem się takiej misji w tej grze.
Shoot him down!
Zazwyczaj one były przeznaczone dla wersji pecetowych.
Stop shooting, my son!
Ciekawie jest to zrobione. To jest taki powrót do retro grania.
Każdy normalny człowiek by się zapytał, po co w ty w to grasz? Przecież to już tak naprawdę nikt nie gra, tylko jacyś maniacy. To ja mu odpowiem, że jestem maniakiem. Bardzo lubię stare gry, mają naprawdę świetny klimat. Może nie posiadają tak realnie odwzorowanego pola walki, realnie odwzorowanych historycznie miejsc, a także wydarzeń.
Hold on!
Ale to też nie o to w tym wszystkim chodzi. Chodzi po prostu o dobrą zabawę. W tamtym czasie gracze pecetowi oczywiście otrzymywali produkt ekskluzywny, czyli Call of Duty jeden, natomiast gracze na P S dwa
This car... Tally ho!
oraz na Xboxa dostawali Call of Duty Finest Hour. Zapewne po latach wiele osób mogło stwierdzić, że gra w ogóle nie, nie jest w stanie jak w jakikolwiek sposób zastąpić pierwszą część Call of Duty na pecetach.
Sharp turn up ahead!
I z tym się zgodzę, absolutnie. Natomiast wprowadza ta gra nowe misje, nowe lokacje, które nie były
Saki, our men need support.
pokazane w wersji pecetowej, no może oprócz Stalingradu, ale to jest jedyna gra, słuchajcie, w której mamy możliwość szturmu chociażby na Kurhan Mamaja pod Stalingradem.
Panzer's heading your way.
Hands up! Come on, start! Start! Keep shooting!
Przypadkiem swojego zastrzeliłem. Sterowanie, tak jak mówiłem, nie należy do najłatwiejszych, szczególnie w tym jeepie. Ale idzie się przyzwyczaić. Mam nadzieję, że jeszcze misja da mi parę możliwości postrzelania.
Starkey, enemy detachment at twelve o'clock. Destroy at all costs before proceeding.
Get! We're clear!
Z tego co rozumiem, to musimy dostać się do jakiejś twierdzy, w której są przetrzymywani nasi żołnierze.
Stukas incoming!
Sztukas rozleciał się w drobny mak. Dzisiaj patrzy się na to wszystko z przymrużeniem oka.
Caravan loaded with ammunition dead ahead.
W dwa tysiące czwartym roku myślę, że wiele osób naprawdę było zachwyconych tą grą. Chociaż jednak ta większość mogła narzekać. Ale nie oszukujmy się, na P S, na PlayStation dwa oraz na Xboxa nie mogliśmy dostać gry, która by dorównywała wersji pecetowej. Nie było takiej możliwości.
Whoops!
Carlyle, take these explosives and seal off that entrance. The blokes we're after must be stuck in that far tower. We'll have to split up. I'll go left, you stick.
Dokończając wątek, chciałem tylko podkreślić, że gracze w tamtym czasie mający P S dwa, Xboxa oraz GameCube'a dostali jeden z naprawdę dobrych tytułów z serii Call of Duty, czyli Call of Duty dwa Big Red One, które nie wyszło na pecety. I powiem wam szczerze, że tutaj pecetowcy mogą, wtedy mogli mieć jakiekolwiek zastrzeżenia i obiekcje co do takiego ruchu. Owszem, dostaliśmy Call of Duty dwa, świetną grę zresztą, gdybyście chcieli zobaczyć, jak przechodzę tą grę, to oczywiście znajdziecie to na moim kanale. Natomiast Call of Duty dwa Big Red One zawsze mi się kojarzyło z taką grą niedostępną. Nie wiem dlaczego, ale w najbliższej przyszłości mam zamiar razem z wami ją przejść. Tam także znajduje się parę ciekawych smaczków, które chciałbym wychwycić, które chciałbym e, poczuć na swojej skórze. Pozbieram amunicję. Nie wiem, co się dzieje, ale w tej misji to sterowanie jest naprawdę toporne. Tak jak w poprzedniej, gdzie graliśmy także żołnierzem brytyjskim, przyjemnie mi się strzelało. Nie wspomnę już w ogóle o kampanii radzieckiej, bo tam to było dosyć dobrze zrobione. Nie wiem, z każdą misją jest chyba gorzej. Zobaczymy przy kampanii amerykańskiej, jak to będzie wyglądało. A teraz chciałbym z wami porozmawiać na inny temat. Troszeczkę mam pytanie z innej beczki. Zauważyłem, że parę osób opuściło mój kanał. Ja, jako że mam kilkuset subskrybentów, widzę te różnice i chciałem się zapytać te osoby, o ile jeszcze widzą ten materiał, chciałem się was zapytać, co robię nie tak, co wam się nie podoba. Bardzo bym chciał, żebyście pisali mi to w komentarzach. Po to jest taka możliwość, żebyście mogli mnie krytykować czy aprobować moje działania na kanale.
Dlatego mam dla was, do was ogromną prośbę. Po prostu piszcie, dajcie mi szansę, bo może się poprawię, a może nie będę w stanie tego zrobić, przynajmniej na tą chwilę, ale pamiętajcie, że z każdego, każdego dnia staram się, by te materiały wyglądały lepiej, żeby lepiej wam się słuchało mojego komentarza. A może was po prostu denerwuje mój komentarz, słuchajcie, tylko w takim wypadku istnienie tego kanału jest, ojej, nie ten przycisk, a istnienie tego kanału jest absolutnie niemożliwe. Są kanały, na których są prezentowane tylko i wyłącznie gameplaye, natomiast ja zawsze uważam, że warto dodać swój komentarz, warto dodać coś od siebie, żeby przekazać swoją myśl. Kurczę, nie pamiętam, który był przycisk odpowiadał za walkę wręcz w tej grze. Ja co chwila muszę się przestawiać na inne sterowanie.
Up here! We got separated from the cartographer. He was captured. We need to save him.
Więc tak jak mówiłem, bardzo będę wdzięczny za wszelkie rady, krytykę. To na pewno mi pomoże. Jeżeli jesteś nową osobą, która ogląda ten kanał, bardzo Ciebie zapraszam do oczywiście subskrybowania, polubienia materiału, jeżeli Ci się oczywiście podoba. Natomiast do wszystkich widzów, którzy są ze mną cały czas, słuchajcie, od jutra startujemy z nową grą, z nowym tytułem. Już zacząłem go grywać i powiem wam tak, nie jest łatwo. Jest zupełnie inna mechanika niż w Call of Duty, chociażby nawet w tym Call of Duty Finest Hour. A możliwe, że jest to spowodowane tym, że najpierw grałem w Call of Duty Finest Hour, gdzie rzeczywiście troszeczkę to topornie wygląda, a potem musiałem się przerzucić na coś innego. Zresztą to już nie te czasy, kiedy spędzam przed konsolą po kilka godzin dziennie, niestety nie. To mogło tak wyglądać jeszcze z dziesięć lat temu, teraz jest to niemożliwe. No chyba że rzuciłbym pracę i poszedł na bezrobocie, to czemu nie? Ale to chyba nie o to w tym w życiu chodzi. Każdy z nas próbuje jak najlepszy byt zapewnić sobie oraz swojej rodzinie. Ale też y, uważam, że oprócz pracy, oprócz y, takich y, codziennych zajęć, y, ważna w życiu jest pasja, a moją pasją są właśnie gry. Gry, które, w które grałem kiedyś, lubię wracać do nich, a także tytuły, które pojawiały się na konsolach, na komputerach w czasach, kiedy grałem, ale do których nie miałem wtedy dostępu. Chociażby właśnie ten tytuł, Call of Duty Finest Hour. Ja PlayStation dwa nie miałem, Xboxa klasycznego nie miałem, dopiero jakiś czas później sobie kupiłem, ale już człowiek wtedy nie miał czasu. A teraz bardzo dużo sprawia mi to przyjemności dzielenie się z wami właśnie swoim zdaniem, swoją, swoimi spostrzeżeniami. Ja wiem, że teraz na czasie są zupełnie inne gry, to jest nie, to nie jest możliwe, żeby nagle fala nie wiadomo jakiej ilości widzów rzuciła się na kanał i z zapartym tchem oglądała moje przygody z Call of Duty Finest Hour. Zdaję sobie z tego sprawę, ale może kiedyś, tak jak ja, przeglądając YouTube'a stwierdzę, a zobaczę sobie, wyświetlę historię Call of Duty. No i w ten sposób może ktoś znajdzie moje gameplaye i da tą łapkę w górę, podzieli się swoją opinią. Ale liczy się też dla mnie słowo na bieżąco. Będę wam, będę wam bardzo wdzięczny, jeżeli rzeczywiście zaczniecie pisać, co wam się podoba, a co wam się nie podoba, co trzeba zmienić, żeby to miało ręce i nogi. Jeszcze tutaj jeden gagatek został. Ok, musimy podłożyć ładunki wybuchowe pod wóz opancerzony. Nawet czasem myślałem, że może kogoś uraziłem swoim komentarzem, tylko nie wiem w którym momencie. Więc jeżeli tak ktoś odczuł moje słowa, odebrał, przepraszam, to bardzo przepraszam. Natomiast ja nigdy nie mam zamiaru kogoś urazić albo obrazić. To nie jest w moim stylu. Wejdźmy do tego lochu. Tu chyba jest nasz kompan, po którego tak naprawdę tutaj przyszliśmy. Słuchajcie, to jest koniec tego odcinka. Ja wam serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobał. Oczywiście ocencie, jeśli możecie. Zapraszam was do subskrybowania mojego kanału i mam nadzieję, że widzimy się w komentarzach. Do zobaczenia w niedzielę. Cześć!